Ech, hejka widzowie, mój laptop się po prostu kurwa zjebał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Nie wiecie dlaczego, o co chodzi mi, dlaczego się mówię, że zjebał? No po prostu kurwa, nie działa mi laptop, na którym montowałem filmy. No i tyle, po prostu. Straciłem wszystkie pliki, na których miałem montować. I patrzę, a tam chuja już nie mogę nawet, nic nie mam, C P S-y muszę wyłączyć, wszystko tutaj. Na Federze widzicie, jaka to jest męczarnia czasami. Ale kurwa, no. Po prostu się zjebało mi wszyściutko na laptopie, który montowałem. Patrzę, czy mogę zmontować coś i patrzę, to chuja nie mogę, bo się co rozpierdoliło wszystko tam. No i wtedy mam chuja, już mam, nie mogę narzucić filmów i mam jakoś tam okres próbny, znaczy nie próbny, tylko kilkudniową przerwę będę miał chyba. Bo teraz nie wiem, kurwa. No szkoda mi, że nie mam laptopa, bo miałem dla was potem po tej mojej w-, Łodzi, kurwa. Ech, bo miałem wesele w Łodzi, rodzinka się żeniła, więc no. Chciałem dla was po prostu, kurwa, coś fajnego znaleźć. Chciałem zmontować po Łodzi, albo no po prostu normalnie. Tu patrzę, kurwa. Kiedy odpalam lapka i go przestałem używać. Patrzę, a on się kurwa zjebał. Nic nie odpala się, wszystko wyjebywało. Ikona nawet internetu, mój program CatCat w ogóle mi nie działa i tyle. I teraz myślę sobie, jak tu wam kurwa coś zmontować. Nie mam tych plików na folder, nie mam pendrive'a, gdzieś go dałem. Nie wiem tylko gdzie, chujowo jest. No i teraz myślę, jak mam tutaj coś zrobić. Bo miałem tyle kurwa serii fajnych z Minecrafta, z innych gier. I co chuja mam dla was teraz? I jak mam to zrobić? Ech, no po prostu to jest tylko film informacyjny, gdzie was powiem wszystko. Zrobię muzyki dać jeszcze. No. Będzie ta gra mu-, muzyka grała w, tym, w tle sobie. Bo mam grę, no jestem na pececie studyjnym, więc no. Więc mam przycisk od tego. Ale tak chujowo, że ja pierdolę. Mamy artykuły. No i kurwa chciałem wam po prostu zrobić coś takiego, że no. Dostaniecie sobie filmy, odpalam laptopa, a tam kurwa wszystko się zjebało, jak się pokażesz to sorry, ale no. Mam nadzieję, że to można opisać, takie coś, takie kurwa, no, że...
A tak sensowne, tak działa, a potem jeb go było, nie działa w ogóle, czy jakby nie działa to było. Ojej. Hmm. Komentarz pamiętam w ogóle, kurwa. A toż tu nie mam tego, kurwa. I też kurwa powiem no tak, został znowu live powrócony, ale kurwa YouTube, weźcie nie odjebujcie, jak na Spotify o coś puszczam, to macie chuja prawo do tego mi blokować. Kanał nie jest family friendly, pierdolę gówniarz, family friendly kanał jakiś bez przekleństw i inne takie rzeczy. Bo tacy ludzie to są kurwa debile i tyle. Którzy nie potrafią kurwa nawet pokazać nic normalnego. Ech. Jakbyście to widzowie po prostu wie, macie jakieś live ode mnie? No kurwa ja nie wiem po prostu. Wszystko mi się zjebało. I nie mam dla was filmu po prostu. Bym się kurwa ucieszył z jednej rzeczy, jak jakaś firma by mi wysłała nawet laptopa kurwa dobrego. Albo peceta, bo mam monitor w chacie. Podpinam sobie tego lapka do mojego monitora fajnego. I patrzę kurwa, a tam już od razu błędy są. I ja się wkurwiam od razu. To więc jak mam wam teraz tutaj coś dać wam montaże jakiś, no kurwa. Nie zmontuję wam nic, na telefonie kurwa nie będę montować, bo raz było tak, że próbowałem na telefonie coś zmontować, a to kurwa za długo pobierało się i chuja miałem wtedy za filmy. I to była tak, taka przerwa, bo szukałem to z pendrive'a, którym kurwa mogłem wreszcie by kurwa jebane filmy zdać. Sorry za tyle przekleństw, ale no to trochę mnie wkurza. Że mi się laptop zjebał. Da się go do gwarancji, ale i tak podejrzewam, że znowu się rozwali i kurwa. Nie będę miał po prostu laptopa. Na chuj to ubezpieczenie, to ja nawet nie wiem, jak i tak ten chłam się rozwala. Beznadziejną kurwa kartę graficzną ma, wszyściutko to miało beznadziejne. No i potem patrzę sobie, a tu chuj, jest mi nic nie działa i co kurwa. Ech, No trochę też się wkurwiam, jak widzicie. W ogóle się nie koncentruję w grze i tyle. Teraz sobie no siedziałem na S L-u, żeby się zrelaksować i nie myśleć kurwa o tym, ale wam chciałem coś nagrać teraz. To będzie na kanale, ale na początku tego nie opublikuję wam tak na publiczne, tylko na, na początku na prywatne, żeby wymyślić nazwę, bo tak robię najczęściej, że niech to się wyrenderuje wtedy, a potem da, wymyślam dla was nazwę, opublikuję to i tyle, bo dla was taka informacja prosto też. A na chuj to mam mówić tak. Jak miałbym robić coś, to od razu publikację robię i tyle. To ja chuja wam pomogę widzowie teraz, kurwa. Nieźle na tym federze jest odpalano. Creative, uruchoms. I tak nie rozumiem, jak ma ten zjebany LAN działać. Bo to jest na serio, zjebany LAN. Ale wyjdźmy z Federa i tyle. Bo ja na normalnym silniku Forge, no to już kurwa, wkurwia mnie to. Serwer, nie wiem jak to ma działać, też to jest ten problem, że też tego serwera nie ogarniam. Dla was kiedyś zrobię, bo na tym oto federgnięcie mogę wam robić serwery, nawet jakby chcecie na fabryku, może na tym. Albo z własnej roboty, czyli z Forge'em, to okej. Okay. Ale kurwa, mówią dlatego. Jest kurwa, Steam coś odjebał. Pokażę wam co Steam odjebał? Kurwa. Ale ma konkurencję, to teraz Steam. Mówię wam tak. Przez waszą głupotę tracicie miliony użytkowników. Którzy po prostu stracicie tysiące kasy. Nie tysiące, ale miliony, kurwa. Czekać, jaką kuźwa grę wam pokażę. O, tutaj. Się wkurwicie z tego, z tym komunikatem. I to na serio.
I got a letter.
Wnerwijcie się z komunikatem wciul mocno.
The name on the envelope said Mary.
Silent Hill dwa. Bym sobie chciał zagrać, ale nie mam hajsu. Trzy stówki. O, jest to droższe.
Dobra, kup. I widzicie? Zakup tymczasowej licencji przez Steama. No i co to ma być, Steam? Rozumiecie to? Steam, jak tego nie zmienicie, to mnie nie musimy płacić, wy, to wy kupujecie licencję do gry, ale nie my kupujemy licencję do gry, więc no. Tutaj jest jakieś ale i to grube dla was teraz. Bo ja nie kupywać miałem jakiejś kurwa licencji, tylko grę, którą będę sobie grał i tyle. Twórca zarabia, wy też zarabiacie i tyle. I mam to w dupie. Jak w Dante sobie gram. Nie od was wziąłem z waszej kurwa biblioteki, waszego kurwa jebanego sklepu, tylko sobie kupiłem kodzik od razu i chuja możecie robić. Bo większość gier ja dostałem i tyle. Albo kupiłem kodzi. Dziki do większości. Ech, serum się skończyło, to więc chuja wam dam. Ze seruma. Pokonałem modliszkę. No i tylko tyle. Na serio, jak zabijacie modliszkę, to od razu koniec gry. Kurwa, taki potencjał. Jak macie ten quest, jak skończycie go już, to macie dziękujemy za grę. Ech, twórca seruma, mówię tak, ta gra ma postęp. I nie psuj tego postępu, kurwa. Jakoś zjebanie i tyle, bo ja na serio grałem fajnie, skończyłem z jednym potworem, czyli posłem nie na biom bagienny, tylko na ten biom, gdzie jest ta kreatura. I posłem po prostu mordować, bo nie byłem słaby, ale miałem na nią technikę. Więc no, użyłem techniki i wtedy byłem mądry. Tą grę może kiedy wam nagram, nie wiem. Na serio nie wiem, kupiłem też do tej gry klucz, bo zajebiste są klucze. No i kurwa, nie wiem. A i łoki mam wszystko to. Ten seed wam nie powiem, za co go służy, więc no. Ale się chyba będziecie domyślać na jednym odcinku, jak polowaliśmy za tą golikę, kurwa. Jak nie wiecie, to chuj wam w dupę i tyle. Ech. Jest to wam tego, zapomniałem podać jedną rzecz, ale gdzie to jest? Eee, tak, jak jestem na swoim kanale teraz, dlatego że wam chcę coś jedną rzecz pokazać. Jak macie jakieś do mnie pytania, tak, mówię do was widzowie, jak macie jakieś pytania, z... nie wiem jakie, ale może jakieś będziecie mieli, to tu klikacie i tu macie mojego maila. Klikacie sobie w tego maila i po prostu do mnie piszecie. Ja to wtedy odczytam, porozmawiam, będziemy mieli jakiś kontakt. Live będę dla was robił dalej.
Tylko no, jak chcemy, żeby ja dostała też donaty, to ja muszę też douczyć się tych donatowania. Teraz mam nowe gry, wszędzie, kurwa. Już za dużo mam, mało, za dużo gier, mało mam miejsca na kanale i tyle. Jak niektórzy będą pierdolić, to tak kurwa, ma za dużo gier. No kurwa, to zobaczcie sobie. Hejterzy jebani kurwy. Tego jest w pizdu, to coś będziemy mieli odcinków a odcinków. Tego i tak pójdę, tylko no, za późno je wziąłem i będę musiał kurwa pójść na drugie konto, żeby wam je zrobić. Więc nie będziemy grali Subnautikę, Back to Tureta, też będziemy grali, bo coś zmieniają. No i tyle. No i co mam dla was więcej? No nie wiem. Ja teraz szukam coś ze Spotify'u, bo raz wam puszczałem tą muzyki ze Spotify'a kompletnie. No i kurwa nie wiem. Nie wiem w ogóle. Wejdę może na Goga, bo G O G teraz ma konkurencję dla Steama. G O G coś zrobił fajnego. Mam Logitech słuchawki, te są zajebiste. Lubię te słuchawy w chuj mocno. No i teraz macie wpis do gierek. Dying Light, Dishonored, Hitmana jest pomału końca chyba. Albo nie, jest nie końca Hitmana. Bo jest to dużo, dużo chyba. Nie wiem. Nie wiem sam. Ja pierdolę. No ale widzicie, tyle gier, jeszcze muszę na Ubi wejść, tylko muszę... Dobra, to jesteśmy znowu, no i kurwa. Widzicie. Mam taką sporą bibliotekę dosyć. Wpis do gier mamy do ogrania sobie na moim kanale. To pamiętajcie też o mnie, że no, mam wpis do gierek. Darmo, kurwa. A ja pierdolę, mam swoje. To muszę kiedyś pobrać. Bo mi na moim zjebanym lapku nie działa w ogóle. Jeszcze cud taki, że na moim zjebanym lapku Dying Light dwa jakoś ściągnął. Na serio, jakimś cudem uciągnął Dying Light dwa ten laptop zjebany. A nie potrafi żadnej innej gry, bo od razu kras. D B D wyjebie od razu. Ale no, fajne jest jak już zaczynamy od nowa tego Dying Light'cika też, bo nam mówi o nowych pokrakach. <laughs> Mój znajomy. Chce sprogresować grę.
O, tak się robi progresy, widzowie, jak widzicie po osiągnięciach moich teraz. Ale no, to było też przejebane, bo jak pójdziecie do rzeźnika i wyłączycie mu te dźwignię, bo macie kurwa boomery. Sprinterskie jebane boomery. Ale to było kurwa piękne, chcę z autograf. No w Skyrimie kurwa odjebuję dużo akcji. Jeszcze mamy te gierki stare, tą. Musimy jeszcze tą trzecią część wziąć i obgrać. Wiecie, o którą mi chodzi trzecią. A Iwoki to jest też zajebista gra. A ile mamy tych gier do pogrania? D B D sobie tam pogrywam je na P L-u, więc no mam akcji niezłe. Scorna musimy obgrać, Styx. Sobie tak grałem do końca i kurwa powiem wam tak, Styx jest dosyć ciekawą grą. Polecam grę Styx dla was, żeby sobie tak obgrać, żeby zobaczyć, jak to jest bardzo ciekawa gra. Na początku myślałem, że gramy na tym Styxem, a tu się co okazuje, że gramy jakimś Rakasem i od razu tylko musimy zajebać tego Styxa. O tego kurwa musimy zajebać. A on okazuje się, że jest jakiś niemożliwy do dotknięcia w ogóle, bo się teleportuje, znika tobie. On jest po prostu jak ghost chodzący był. I to było chyba już na tym siódmym końcu, scenariuszu końca, no. Macie dane osiągnięcia, ile procentaży. A chyba tam z Stixu miałem te już od razu mistrzostwa. No i kurwa odjebowało się tam dosyć dużo w tym S L-u. Dobra, to już co? Kończymy, bo ja lecę na Hawirkę i tyle. No po prostu, nie będzie chyba filmów przez okres jakiś czasowy, kiedy tego lapka nie naprawię i mi ten serwis nie da lepszego lapka i tyle. No więc no, łapka w górę, subskrypcja z dzwoneczkiem i tyle. I trzymajcie się. Pa pa. Żeby tylko ten lapek znowu działał. Na razie.